Siemanko!
Siemanko!
Witamy Was serdecznie w ostatnim odcinku, który pojawi się w tym roku. Jesteśmy na starych śmieciach.
Dokładnie, jeżeli ktoś nas ogląda od początku, to może się domyślić, że jesteśmy w miejscu, w którym ukręciłyśmy pierwsze 10 odcinków, wróciłyśmy na stare śmieci. Myślę, że to jest dobre podsumowanie roku, wrócić na stare śmieci.
Tak.
<laughs>
<laughs> Więc dzisiejszy odcinek to będzie obiecane przez Kamilę. <laughs> Obiecane przez tak, Kamilę podsumowanie płyt tegorocznych.
Obiecałam, to trzeba teraz
Postanowiłyśmy wybrać w sumie 10, 5 polskich i 5 zagranicznych. Wiadomo, było bardzo dużo płyt, które nam się podobały, ale wybrałyśmy takie totalne perełki.
takie, chociaż ciężko było wybrać naprawdę.
No.
I w tamtym roku robiłyśmy takie bardziej szersze podsumowanie, a w tym roku stwierdziłyśmy, że było tak dużo dobrych płyt, że warto się po prostu na nich skupić, a nie na innych aspektach. No to co? Zaczynamy!
Zaczynamy! Naszą pierwszą polską płytą, którą wybrałyśmy, był to... Ja nie wiem, czy to był nasz wspólny wybór? Tak.
Tak, to akurat był nasz wspólny wybór. Ja się też dołączam do tego.
Więc to jest taka naprawdę moja perełka tegoroczna, dlatego że ten album ja pochłaniam w całości i nie ma na nim ani jednej piosenki, która by mi się nie podobała albo która by była dla mnie obojętna. I jest to płyta Mary Komasa.
Zatytułowana Mary Komasa.
Mary Komasa. Ta artystka to jest duże odkrycie
Tamtego roku przecież Mary Komasa była jedną z twoich ulubionych debiutantek i liczyłaś na tą płytę i nie przeliczyłaś się.
tamtego roku, tak. Tak, przecież. Tak. I naprawdę płyta jest świetna i wprowadza mnie w taki melancholijny nastrój i tak wyzwala we mnie tyle emocji.
Dokładnie, ja mam to samo z tą płytą.
Piosenka City of My Dreams jest po prostu... Mogłabym jej słuchać i słuchać i słuchać i te słowa to jest jak moje dzieciństwo, naprawdę.
Dla mnie właśnie ta płyta Mary Komasy jest taka przepełniona melancholią, taką, jak ja słuchałam po raz pierwszy tej płyty, to było około chyba marca, to tak czułam taką tęsknotę kobiety i taką dużą melancholię i tak wszystko jest wylane w tych słowach i w tych dźwiękach.
Tak.
Też czuć, to jest takie dla mnie kinowe wąchaj.
Tak, ale ona sama mówiła w wywiadach, że ona by chciała, żeby każdy, kto słucha jej płyty, wyobrażał sobie jakieś obrazy w głowie, że ona bardzo chciała, żeby ta płyta, dla niej muzyka jest jakby podkładem pod film, pod życie, pod sytuacje różne, więc tę płytę pochłaniamy w całości. To jest płyta bardzo dojrzała, płyta bardzo emocjonalna i teksty na tej płycie są świetne, tak.
Zarejestrowana też w dobrym studiu w Berlinie, więc pierwszy numer Mary Komasa, Mary Komasa.
Tak.
Kolejny nasz wybór to jest płyta zespołu Ja o tytule Remik. I to jest bardziej mój wybór, prawda? Można tak powiedzieć. Bo ja miałam po prostu okazję się dłużej zapoznać z tą płytą. Słuchałam jej kilka razy w aucie i tak jak mówiłam Marcie przed nagraniami, to jest płyta, którą ja mogę przesłuchać całą, ale już nie decyduję się na więcej odsłuchu, bo jest ona tak wymagająca i tak dojrzała i tak bogata w dźwięki, że nie potrafię jej więcej zapętlać, ale ten jeden raz jest tak wystarczający i tak jestem napełniona <laughs> tą płytą po tym jednym odsłuchaniu, że to jest wystarczająca ilość. Zespół Ja tak naprawdę wziął się troszeczkę, no nie powiem, że znikąd, ale tak wkroczył nagle z płytą
Tak nagle. Tak nagle po cichu. Oni tak weszli tak tip-topami i po cichutku.
i nagle boom, wychodzi ta płyta, która jest dla mnie połączeniem właśnie, czuć inspirację Radiohead i Moderatem i trochę Son Luxem, ja to czuję jeszcze Son Luxa.
Mhm. Miałam to samo.
Dokładnie. I jest to spójny, dobrze wypracowany album z motywem przewodnim. Jest taki hipnotyzujący wokal, który w zasadzie to nie jest żaden, jakby te słowa nie są w żadnym języku, są to słowa w wymyślonym języku przez wokalistę.
Mhm.
To jest wyjątkowa płyta na ten rok i mam nadzieję, że w przyszłym roku trasa koncertowa promująca tą płytę będzie obfita, czego życzymy zespołowi.
Oczywiście. Nasza kolejna polska płyta to zespół, który jest dla nas sentymentalnym wyborem.
Mówimy o tym dużo, ale to dlatego też musiałyśmy.
Tak, tak, ich jest pełno u nas, ale to dlatego, że to jest, kurczę, no nie wiem, to jest Kosowel. Płyta nazywa się Kosowel i to był w ogóle pierwsze nasze odkrycie, pierwszy odcinek.
I my tak naprawdę pierwszy nasz zespół, o którym mówiłyśmy w pierwszym odcinku i my tak naprawdę, ja czuję, że my dorastałyśmy, nasz vlog dorastał wraz z tym, z tą płytą i z powstawaniem tej płyty.
Tak, tak, więc to dla nas to była taki prezent i jakby podsumowanie tego, co się działo z zespołem, jak on ewoluował i jak powstawała muzyka.
Tak, i to też pierwszy odsłuch był dla mnie też taki wyjątkowy, bo ja po prostu znałam większość tych utworów przed wydaniem płyty.
Tak. Kurczę, to jak oni się rozwinęli, jak to w ogóle, jak oni teraz prosperują, to co się dzieje z nimi i to, że zagrają na The Great Escape w Brighton, to jest w ogóle, ja jestem mega szczęśliwa, cieszę się, trzymałam za nich kciuki i bardzo się cieszę, że tak to się toczy, a nie inaczej. Także płyta Kosowel o nazwie Kosowel to jest nasz trzeci wybór.
Tak, i czekamy na kolejne płyty i kolejne wydawnictwa.
Tak, miejmy nadzieję, może już w przyszłym roku.
Czekamy.
Kolejny wybór to jest Bash i płyta pod tytułem Corridors. Jest to dla mnie bardzo duże zaskoczenie, że mówię o tej płycie i w ogóle, że tak ją przyjęłam, bo kiedy Bash zadebiutował i wydał swoje dwa pierwsze single, to ja nie byłam przekonana. Przyznaję się bez bicia, mówię to prosto w kamerę, że nie było to dla mnie <laughs> przekonywujące, ale jak wyszła cała płyta i przesłuchałam jej jako całości, to po prostu się zachwyciłam, biłam się w pierś.
Ja pamiętam ten moment, jak Kamila do mnie napisała: kurde, to jest naprawdę dobre.
No, to jest świetna płyta. Jest pełna takiej tajemniczości, pełna mroku. Fajnie, że na tej takiej synth-popowej scenie pojawił się męski głos, oprócz damskich, które znamy, Rebecca, The Dumplings, Rubber Dots.
Mhm.
Fajnie, że pojawił się mocny męski głos i dla mnie to jest właśnie płyta zaskoczenie i z tego względu to jest dla mnie też wyjątkowa płyta, bo jako całość brzmi rewelacyjnie. Pozdrowienia dla Next Pop, dla Basza. Ostatnia polska płyta to jest płyta Zabrockiego 1 + 1 równa się 0. I to jest, ja mam te płyty, takie wybory, to są wszystkie moje takie zaskoczenia, bo ja nie znałam tej płyty, dopóki nie poszłam na koncert. Też pamiętasz to, bo też ci zdawałam relację oczywiście.
Mhm. Tak, pamiętamy to.
Nie znałam w zasadzie ani jednej piosenki, trafiłam przypadkowo na koncert i pokochałam tą płytę na koncercie. To też się rzadko zdarza, bo zwykle jest tak, że jak wychodzi jakaś płyta, słuchamy ją, wsłuchujemy się, podoba nam się i potem idziemy na koncert, przeżywamy to na żywo, a ja najpierw poznałam tę płytę na żywo i uważam, że to jest bardzo ambitna płyta, która jest przekazana w taki lekki sposób, no tak mogę to powiedzieć, bo są bardzo dobre teksty moim zdaniem na niej i wszystkie teksty są po polsku. Marcin Zabrocki też zaprosił fajnych wokalistów do współpracy przy tej płycie. Jest Basia z Pustek, jest wokalistka, tak patrzę tutaj sobie teraz, <laughs> jest wokalistka Der Fader, jest też jego córka, jest Czesław Śpiewa, Czesław Mozil i dla mnie tak z polskich płyt polskojęzycznych to była taka najlepsza płyta pod względem tekściarskim, tak mogę powiedzieć. Także Zabrocki dla mnie trochę taki
Zabrocki, skradłeś serce Kamili.
leciutko.
<laughs>
<laughs> Także tym polskim akcentem kończymy polskie płyty 2015 roku.
Nasz pierwszy zagraniczny wybór to płyta zespołu Tame Impala Currents. I powiem szczerze, że ja przyznaję się, możecie mnie pobić, ja Wiedziałam o tym zespole, ja znałam ten zespół, ale ja ich nigdy, nigdy oni nie byli jakby w moim życiu ważni muzycznie.
Mhm. Tak.
I kiedy usłyszałam tę płytę, pomyślałam sobie, co ja w ogóle zrobiłam? Dlaczego ja ich nie słuchałam wcześniej? Dla mnie płyta jest fenomenalna i bardzo podoba mi się to trochę rockowe brzmienie, trochę takie z lat 80. Ten ciepły głos, kurczę, nie wiem, jest taka...
Dla mnie ta płyta właśnie Currents, bo to jest nasz jest wspólny wybór, bo to w różnych płytach miałyśmy różne opinie, ale to jest nasz wspólny tytuł i uważam, że tą płytą Kevin Parker, czyli wokalista zespołu, pokazał, że może stać się niedługo taką trochę ikoną.
Mhm.
No nie bójmy się tych słów.
Mm.
Też trzeba przyznać, bo ja znałam właśnie twórczość troszeczkę wcześniej i tą płytą trochę się odcinają od tych poprzednich piosenek i od tej poprzedniej twórczości.
Mhm. Mhm.
To jest nowa jakość Tame Impali. Bardzo dużo takich, ten głos jest taki hipnotyzujący.
Tak, zdecydowanie. No nie wiem, brak słów, naprawdę. Płyta roku. Ja nie boję się tego powiedzieć, dla mnie to jest płyta roku i mogłabym ją zapętlać w kółko.
Płyta roku. Zahipnotyzowali.
Także Tame Impala Currents, nasz pierwszy wybór numer 1.
Tak. Kolejną płytą zagraniczną jest płyta All We Are, All We Are i to jest właśnie taki mój świadomy wybór, jak ją posłuchałam jej chyba w lutym czy w marcu tego roku. Ja już wtedy sobie powiedziałam tak: jeżeli będziemy robić podsumowanie roku, to to jest jedna z moich ulubionych pozycji. Jest to po prostu fajna, dream popowa kompozycja i tak naprawdę każdy utwór jest troszeczkę inny, ma coś takiego, inne brzmienie ma swoje, super wokale i no, jako całość po prostu mi się podoba. Dla mnie to jest smaczna płyta. To, że to jest właśnie popowa, czy troszeczkę też folkowa, to jest jej jak najbardziej plus i taka cecha wyróżniająca się. Także All We Are jako płyta roku.
Nasz trzeci zagraniczny wybór jest trochę, jakby to powiedzieć, mainstreamowy bardzo. I słyszałam też różne opinie, że Florence już przeminęła, że płyta tak, że się skończyła, że płyta jest takim trochę odgrzewanym kotletem.
Się skończyła.
Dla mnie tegoroczna płyta Florence and the Machine, How Big, How Blue, How Beautiful, jest naprawdę dobrą płytą i totalnie nie rozumiem tych komentarzy, że Florence się skończyła, ponieważ uważam, że płyta stylistycznie zachowała swój klimat, nawiązuje do poprzednich utworów.
Tamtych płyt.
Ja uwielbiam to, co Florence robi, ponieważ ona jest taka, w tym wszystkim jest taka filmowa, jeśli chodzi o klipy, które robi do utworów.
I ta muzyka nabiera z tymi klipami jeszcze takiego głębszego znaczenia. Nie wiem, dla mnie Florence jak najbardziej się nie skończyła i dla mnie trzyma poziom. Ta płyta jest, tak, ta płyta jest naprawdę dobrą płytą i nie możemy o niej zapominać, dlatego że to jest naprawdę dobra artystka.
Będzie kontynuować swoje.
Tak.
Kolejnym albumem, o którym musimy powiedzieć, jest Jamie XX i płyta In Color. Jest to debiut tego producenta. Jamie XX, znany wcześniej z zespołu DXX, odłączył się na chwilę od zespołu i wyprodukował swój debiutancki album, nad którym pracował kilka lat. Jest, jak sama nazwa wskazuje, In Color, jest to płyta wielobarwna i każda piosenka jest w zasadzie też inna, nie jest taką jedną opowieścią, tylko można tak naprawdę rozdzielić te wszystkie piosenki. Jamie XX był takim też trochę fundatorem takiego hita tego lata, czyli Loud Places razem z Romy.
Tak, zdecydowanie. Przecież wszyscy się tym jarali.
Tak, ale też inne utwory na tej płycie. Co prawda jednego utworu nie wiem, dlaczego tam <laughs> jest, bo ma takie wpływy lekko reggae i to jest dla mnie niezrozumiały <laughs> wybór tej płyty, jeden tylko, ale tak jak powiedziałam, jest to wielobarwność, więc może po prostu Jamie XX stwierdził, że taką jedną barwę umieści na swoim albumie, ale dla mnie to jest jak najbardziej jedna z płyt tego roku. Bardzo, bardzo dobry debiut tego producenta. Zobaczymy, co będzie dalej.
Nasz ostatni wybór zagraniczny to zespół Young Fathers and <laughs> i płyta White Men Are Black Men Too.
<laughs> And
I ten tytuł troszeczkę tak sobie dzisiaj jadę i myślę, taki... Ja zawsze jestem białym człowiekiem, zawsze chciałam być czarna i jestem taka czarna w środku, zawsze chciałam być gangsterem.
<laughs> okej.
<laughs> Dla mnie ta płyta jest taka niepoukładana w dobrym tego słowa znaczeniu. Kojarzy mi się bardzo, bardzo z Londynem. Wokale na tej płycie są genialne, bardzo melodyczne. No nie wiem, ta płyta też troszeczkę skradła moje serce i tak wzbudza we mnie takiego, nie wiem, że chciałabym coś... Nie wiem jak to powiedzieć, tak, chciałabym coś zniszczyć.
Coś zmajstrować. <laughs> Coś nielegalnego zrobić może.
Chciałabym być nielegalna.
Ale tak jak właśnie przed Off Festiwalem, jak pisałam te koncerty, na które warto się wybrać, i jak mówiłam o Young Fathers, to wspominałam, że wyobrażam sobie właśnie taki nielegalny brytyjski klub, gdzie możesz po prostu być sobą, bo ta płyta wyzwala bycie sobą, takie przełamanie swoich barier i tych takich norm, powiedzmy, które trzeba przestrzegać W strefie publicznej, <laughs> można tak powiedzieć.
<laughs> Tak. Tak, takie...
I po prostu sprawia, że możesz faktycznie, nie zwracając na nic uwagi, być sobą. Ta płyta po prostu to sprawia.
Budzi się we mnie demon.
Jest to alternatywny pop, jest właśnie takiej dużo, dużo rapu, melorecytacji i tak, fajnie, że tak sobie myślę teraz, fajnie, że te nasze płyty są też takie wielobarwne, tak jak Jamie'ego XX, bo jest i hip-hop, i elektronika, i trochę mainstreamu, i trochę folku, trochę popu, więc dobre wybory.
Tak. Mhm. I trochę tak. Tak, bardzo dobre wybory. Ja, kurczę, to ten ostatni wybór już chcę coś zepsuć teraz.
<laughs> Może tylko nie kamerę. <laughs>
<laughs>
Także to były nasze wybory płyt. Było bardzo trudno, bo tak naprawdę każda z nas miała inne wybory i to jest taka wypadkowa naszych tutaj celów.
Tak, wypadkowa. Więc
Ten 2015 rok był wyjątkowy muzycznie dla nas, szczególnie w Polsce, bo zdecydowanie miałyśmy więcej tych polskich płyt, bo
szczególnie w Polsce. Tak, strasznie dużo się narobiło nowych zespołów wartych słuchania, co mnie bardzo cieszy i Kamilę pewnie również.
oczywiście. I ten 2015 rok, tak sobie myślę, też był taki wyjątkowy dla nas, bo przetrwałyśmy nawet takie, powiedzmy, małe kryzysy, można tak powiedzieć.
Tak.
Pierwszy kryzys związany z YouTube'em, a drugi taki lekki kryzys związany z twoją przeprowadzką do Londynu. I to jest, myślę, że taki nasz sukces, że mimo tych dwóch sytuacji dalej regularnie wydajemy vloga.
Tak, więc my Wam bardzo dziękujemy, że nas oglądacie. To jest ostatni odcinek w tym roku. Życzymy Wam udanego Sylwestra i przede wszystkim, tak, przede wszystkim spełnienia marzeń w przyszłym roku, gonienia celów i dużo, dużo miłości.
Przy dobrej muzyczce. A zespołom muzycznym życzymy dobrych debiutów i dobrych albumów i świetnych koncertów i tras koncertowych i obecności na wszystkich festiwalach.
Tak. I jeszcze więcej dobrej polskiej muzyki prosimy.
Prosimy. Trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym roku.
Pa, pa!
Pa!